Na stadionie Carlo Castellani zespół Empoli grał z Juventusem. Zespół Empoli podochocony ostatnimi dwoma zwycięstwami w Serie A zaatakował odważnie bramkę rywali. W 21 minucie Tomaso Rocchi zdobywa gola dla gospodarzy. W 30 minucie meczu było 1 do 1. Dawid Trezege zdobywa swoją dziesiątą bramkę w tym sezonie. Strata zostaje odrobiona i piłkarze Juventusu przejmują inicjatywę. 50. minuta gry. Ponownie Dawid Trezege, 26-letni Francuz, zdobywa kolejnego gola w tym meczu. Juventus wychodzi na prowadzenie i wydawało się, że goście w tym spotkaniu... Już przypilnują wyniku, sięgną po wygraną, ale gospodarze byli niesłychanie zdeterminowani, by sprawić niespodziankę. W 54 minucie Tomaso Rocchi, rówieśnik Dawida Trezege i jest już 2 do 2. Prawie 20 tysięcy widzów na trybunach przecierało oczy ze zdziwienia. Empoli grało z Juventusem jak równy z równym. 8 minut później kolejna akcja zespołu gospodarzy i znów pomocnik Tomaso Rocchi. Posyła piłkę do siatki trzeci gol tego zawodnika w tym spotkaniu, ale Juventus w 76 minucie ratuje jeszcze remis i Dawid Prezege, podobnie jak Rokki strzela trzecią bramkę w tym meczu. Efektowny piłkarski spektakl, podział punktów w meczu Empoli z Juventusem.